Warsztaty z wybierania okularów i okularów przeciwsłonecznych to warsztaty bardzo ciekawe, bo najpierw trzeba pozbyć się przekonań. Bardzo wiele z nas myśli, że ma twarz nieodpowiednią do okularów, że w żadnych nie wygląda dobrze. Bardzo często ktoś nas utwierdził w przekonaniu, że nie jesteśmy w okularach ładne, a nic bardziej mylnego. Na warsztatach uczymy się tego, jak wybrać kształt, jak wybrać rozmiar i proporcje okularów, żeby wyglądały dobrze, jakich błędów nie popełnić, jak sprawdzić, czy okulary są wygodne, czy nie, a przede wszystkim mamy mnóstwo ćwiczeń. Najpierw ja jestem królikiem doświadczalnym i na mnie się przymierza okulary, później wybieramy inspirację, a ostatni krok to wybranie okularów dla siebie i ocena grupy. Takie oto cuda dzieją się w klubie MamMoc w Centrum Serenada, więc zapisujcie się do naszej grupy Klub MamMoc, żeby wiedzieć, kiedy będą następne warsztaty i o czym.
Na warsztatach w Serenadzie z panią Osą było cudownie. Dowiedziałam się dużo świetnych i potrzebnych rzeczy, jak dobrać sobie oprawki. Jest tutaj mega pozytywna energia i szczerze polecam każdej mamie młodej, która chce coś dowiedzieć się o sobie i w jakiś sposób odnaleźć nową siebie.